Wystarczy nałożyć pastę do zębów na limonkę. Rozwiąże to problem, za który płacisz ogromne pieniądze w sklepie. Zacznij jednak od przekrojenia cytryny na pół. Wyciśnij sok z obu połówek. Cytryna działa bakteriobójczo oraz rozpuszcza tłuszcz i osady. Wlej cały sok do małej miski. Teraz czas na pastę do zębów. Możesz użyć dowolnej. Pasta zawiera delikatne środki ścierne. Wyciśnij trochę pasty do miski. Dokładnie wymieszaj składniki. Pasta musi się rozpuścić. Teraz dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej. Ma ona właściwości odtłuszczające i działa antybakteryjnie. Mieszanka zacznie się pienić. Kolejny składnik to płyn do naczyń. Działa jak odtłuszczacz. Dodaj dwie łyżki do mieszanki. Wymieszaj wszystko dokładnie. Za pomocą lejka przelej płyn do butelki ze spryskiwaczem. Ułatwi to dozowanie produktu. Twój domowy środek jest gotowy. Użyj go w łazience lub kuchni. Doskonale czyści, ale przede wszystkim dezynfekuje powierzchnię. Zwalcza bakterie, usuwa tłuszcz i zostawia świeży, cytrusowy zapach. Naturalny, tani i skuteczny. Już nie wrócisz do sklepowych środków.